Dzień dobry, nazywam się Stanisław Garlicki. Chciałbym zaprezentować Państwu moje dwa najnowsze wydawnictwa. Pierwsze to Przewodnik turystyczny po Płazie. Tytuł brzmi Płaza, Przewodnik turystyczny. I proszę Państwa, to jest taki przewodnik, który miał za zadanie wypełnić pewną lukę na rynku wydawniczym, ponieważ już sporo ukazało się różnych wydawnictw na temat krajoznawstwa, na temat naszego regionu, gdzie było sporo informacji historycznych, krajoznawczych, przyrodniczych. Natomiast brakowało bardzo takiej książki, która opowiadałaby dokładnie o jednej miejscowości, ale tak bardzo, bardzo dokładnie, tak aby poruszyć wszystkie aspekty związane z przyrodą, z geologią, z historią, z różnymi ciekawostkami regionalnymi. I właśnie coś takiego miałem zamiar napisać. Czyli jest to taki przewodnik, który w pewnym sensie jest taką swoistą monografią wsi. Czyli mamy tutaj bardzo, bardzo dużo informacji, w sumie około 230 stron, około 180 ilustracji, w tym dużo ilustracji typu archiwalnego, czyli stare fotografie, stare mapy, kopie różnych dokumentów. Jest to taki pakiet po prostu historyczny, geograficzny, przyrodniczy z wieloma informacjami. I może pokrótce opowiem, co znajduje się w środku. Na początku są takie informacje czysto praktyczne, czyli na przykład kiedy przyjechać do Płazy, gdzie szukać informacji, jak dojechać, jak przemieszczać się po okolicy, gdzie można przenocować, gdzie można wypić kawę. Potem jest taka część typowo krajoznawcza, czyli jest troszkę o geografii, troszkę o geologii. Potem następnie jest część poświęcona historii, ale takiej ogólnej, gdzie opisuję historię wsi od czasów najdawniejszych aż po współczesność. Potem jeszcze szczypta etnografii, czyli takie informacje dotyczące skąd pochodzą mieszkańcy Płazy, jaka to grupa etnograficzna, informacje na temat dialektu, gwary, strojów ludowych, budownictwa ludowego itd. Natomiast kwestie szczegółowe, typu na przykład gdzie znajdują się jakieś ciekawe pomniki przyrody, czy jakieś pozostałości geologiczne, ciekawe skały, skamieniałości itd., znajdują się w poszczególnych wycieczkach, bo dalej idą już opisy poszczególnych wycieczek i tam odsyłam już do dużo większych szczegółów. I w sumie wycieczek jest zaplanowanych 13. One są tak ułożone, że możemy sobie iść zgodnie z przewodnikiem, czyli od punktu startowego do punktu końcowego, ale możemy sobie też tą wycieczkę przerwać, możemy wejść na inny szlak, możemy sobie te wycieczki łączyć dowolnie, czyli praktycznie taka pełna swoboda.
Ale możemy się też oddać jak gdyby mojej sugestii i iść tak, jak ja prowadzę. I proszę Państwa, to co jest ważne, to co chciałem tutaj uchwycić, to właśnie dużo takich informacji bardzo szczegółowych, ponieważ osoby, które uprawiają tak zwaną turystykę weekendową, no wręcz domagały się czegoś takiego, aby wiedzieć, skąd wzięła się dana kapliczka, kiedy powstała, gdzie można podziwiać jakieś pomniki przyrody, gdzie można znaleźć takie czy inne skamieniałości. Wręcz szukano starych dokumentów, starych map i tego oczywiście w takich ogólnych przewodnikach nie było, natomiast tutaj przy każdej wycieczce znajdą Państwo bardzo, bardzo dokładne opisy każdego szczegółu. I tak pokrótce. Pierwsza wycieczka dotyczy centrum Płazy, czyli opisuje renesansowy kościół, opisuje dwór, park dworski, opisuje też cmentarz. Co również istotne, ponieważ ostatnio sporo osób interesuje się tak zwaną tanatoturystyką, czyli po prostu zwiedzaniem cmentarzy w celach takich turystycznych. Potem mamy takie wielkie wycieczki już chodzące czy prowadzące po różnych ścieżkach i zakamarkach, jak chociażby wzdłuż rzeki Płazianka. Kolejna wycieczka to jest na przykład do przysiółku Siemota i zarówno w tej pierwszej, jak i drugiej wycieczce znajdą Państwo takie miejsca, które już nie istnieją, ale są opisane, czyli na przykład zaginiony browar, miejsce, gdzie stał dawniej wiatrak w Płazie. Potem jest taka wycieczka, no taka troszeczkę z taką aurą tajemniczości, bo to jest wycieczka na grodzisko, które do tej pory jest niezbadane i tak do końca nie wiadomo, czemu służyło i co to za miejsce. Mamy też wycieczkę troszkę po okolicy, czyli na przykład do Bolęcina pod Triasową Skałę. Mamy wycieczkę po najdłuższym wąwozie Płazy, gdzie no nie chcę wszystkiego zdradzać, żeby po prostu nie opowiedzieć całej książki, tylko bardziej zachęcić do jej przeczytania, ale są tutaj opisane takie rzeczy, o których wcześniej się nie mówiło, nie pisało, jak chociażby bardzo niecodzienne, ciekawe skamieniałości. Mam tutaj na myśli martwicę wapienną. To jest taka skała, która w sumie nie jest może bardzo stara, ale bardzo malownicza, ciekawa i w tej skale można znaleźć piękne odciski roślin, liści, fragmenty drzew, no taki wręcz skamieniały las i z czymś takim mamy do czynienia też w Płazie. No i wreszcie mamy wycieczkę do Czarnego Lasu śladami miejscowego pustelnika i tutaj uchylam rąbka tajemnicy, piszę troszeczkę o takich zagadkowych fortyfikacjach, które są też w zasadzie niezbadane do dzisiaj. Przypisuje się im różną rolę, począwszy od jakichś czasów historycznych, prehistorycznych, średniowiecznych, poprzez potop szwedzki, Konfederację Barską, a nawet pojawiają się tam domysły, że mogły być zbudowane w czasie I wojny światowej. Także tam wszystko jest możliwe i jest to na pewno miejsce Godne polecenia i takie tajemnicze. Mamy też takie miejsce, taki przysiłek zwany Rajem, w którym największą atrakcją i taką chyba najświeższą w Płazie, bo odnalezioną dosłownie kilka miesięcy temu, są szczątki gadów prehistorycznych. No może nie jest to jakiś płazozaur, który powaliłby wszystkich na kolana, ale proszę Państwa, no jest to na pewno gad triasowy, tak zwany notozaur, i wszystko wskazuje na to, że jego kości tam się znajdują, zostały odkryte w miejscowym kamieniołomie. Jeszcze nie są do końca przebadane, ale wszystko wskazuje na to, że mieliśmy taką lokalną atrakcję geologiczną. Także nie tylko Jaworzno, nie tylko geosfera, ale też Płaza. No i kolejne wycieczki to wycieczka na Podgórze, wycieczka do Wapiennika. To jest z kolei taki przysiłek, który ma w sobie to, że łączy elementy miejskie z wiejskimi. To znaczy jest to osiedle zbudowane na kształt w zasadzie miejski, bo są tam kamienice, bloki, ale znajduje się na wsi. No i skąd się to wzięło, dlaczego takie powstało, to wszystko Państwo tutaj znajdą. Potem jest wycieczka na Starą Wodę, taki przysiłek, który kiedyś był bardzo ważny, ponieważ znajdował się tam młyn wodny, ale odkąd potok wysechł w zasadzie, czy też się zmniejszył, no to też tego młynu już potem, młyna tego nie było i ten przysiłek już stracił na znaczeniu. I ostatnia wycieczka to wycieczka do nieczynnej jednostki wojskowej. Jak ktoś lubi takie klimaty postzimnowojenne, takie przypominające relikty przeszłości, interesuje się militariami, to myślę, że miejsce jest godne zobaczenia. Jest tam między innymi taki schron przeciwlotniczy o takich cechach schronu przeciwatomowego. No dosyć rzadka rzecz tutaj na tym terenie, bardzo ciekawie zbudowany niecodziennie w postaci takiej potężnej stalowej rury obsypanej ziemią. Wygląda to troszkę jak nieczynna stacja kosmiczna. I tam, żeby wejść, trzeba uzyskać zgodę nadleśnictwa. To jest teren należący do nadleśnictwa, jest tam też strzelnica, więc taka zgoda jest konieczna. Ale żeby nie przedłużać i nie uprzedzać faktów, to ja już może nie będę więcej opowiadał, co jest w środku, tylko zachęcam do kupienia. I proszę Państwa, jeżeli chodzi o rozprowadzanie tego przewodnika, to bardzo proszę kontaktować się bezpośrednio ze mną, czyli z autorem. Najlepiej napisać do mnie na maila sgarlicki@gmail.com, ewentualnie zatelefonować do mnie, czy napisać SMS-a. Mój telefon 694 716 146. I ja wtedy już pokieruję, jak, gdzie nabyć, czy też bezpośrednio ode mnie.
I no cóż, no może na koniec jeszcze o takiej ogólnej budowie tego przewodnika, co może się przydać w trasie. Proszę Państwa, przewodnik zawiera dużo map. Do każdej trasy jest bardzo dokładna mapa. Na tej mapie są naniesione liczne punkty, które są potem opisane w tekście. Szlak jest dokładnie zaznaczony. Również podaje współrzędne internetowe. Gdyby Państwo nie mogli odnaleźć jakiegoś miejsca, wystarczy te współrzędne wrzucić w nawigację, każdą praktycznie i spokojnie sobie Państwo do tego miejsca traficie. Na końcu jest dosyć spory wybór literatury. Gdyby ktoś z Państwa chciał doczytać sobie jeszcze większe szczegóły, poszukać jakichś spraw takich mniej znanych, to odsyłam na końcu do bibliografii. I tyle, jeżeli chodzi o przewodnik. Natomiast druga moja publikacja to jest taka skromna monografia cmentarza w Płazie. Tytuł Cmentarz w Płazie. I książeczka może nie jest zbyt duża, bo sam cmentarz w Płazie jest również stosunkowo mały, nie jest bardzo stary, może nie jest jakiś wybitnie zabytkowy, dlatego nie dało się tutaj stworzyć jakiegoś obszernego dzieła, ale co zawiera książka? Przede wszystkim książka zaczyna się od opisu pierwszego cmentarza, który już nie istnieje. To był cmentarz położony obok kościoła parafialnego, tak zwanego starego. I na początku książki dokładnie omawiam, kiedy ten cmentarz powstał, co się z nim działo, jakie były jego losy. Zamieszczam stare dokumenty, mapy, a następnie przechodzę do opisu cmentarza, który istnieje obecnie i który miał niedawno 200 lat, czyli ten cmentarz przy ulicy Sobieskiego. I tutaj już wchodzę w większe szczegóły. Przede wszystkim opisuję stare groby. Tu jest taki katalog grobów i każdy stary grób jest sfotografowany, opisany. Jest też historia krótka osób, które w tym grobie spoczywają. Takie krótkie charakterystyki po prostu zmarłych. I po tym katalogu jest jeszcze taka część, która opisuje przemiany stylistyczne grobów, czyli jak one się zmieniały z biegiem lat, od początku XIX wieku aż do czasów obecnych. Dochodzę też do takich czasów, no w zasadzie prawie nam współczesnych, bo opisuję między innymi groby tworzone z tak zwanego lastryko, co nam się wydaje dzisiaj czymś takim, no powiedzmy, niezbyt godnym opisywania, bo te groby po pierwsze są likwidowane, wyrzucane, zamieniane na granitowe. Natomiast no, wydaje mi się, że trzeba mieć świadomość, że niedługo te groby lastrykowe znikną i jeżeli się ich nie udokumentuje, nie sfotografuje, nie opisze, no to za lat 10-20 wszystkie się rozsypią albo zostaną po prostu wyrzucone na śmietnik. No i też o tych grobach troszkę piszę.
No i też o takich różnych aspektach związanych ze stylistyką cmentarza, czyli sposoby majenia grobów dawniej, czy też współcześnie, bliżej, sposoby przygotowywania grobów na różne święta, zwłaszcza na święto zmarłych, ale też wspominam o różnych metodach oświetlania grobów, począwszy od tych najstarszych, aż po czasy obecne. No i szereg takich różnych informacji, a na końcu jeszcze zrobiłem coś takiego jak spis osób zasłużonych i znanych w Płazie z dokładnym planem, gdzie znajdują się ich mogiły. Gdyby ktoś chciał na przykład odwiedzić którąś z tych osób na cmentarzu, to tutaj znajdzie dokładną trasę, jak dojść do danego grobu i też krótki biogram tej osoby, czym się zajmowała, czym się zasłużyła. Potem jest bibliografia, w której są dokładne wiadomości na temat samego cmentarza w Płazie, ale też innych cmentarzy, gdyby sobie ktoś chciał jeszcze doszukać różnych szczegółów. I wreszcie książkę zamyka aneks, w którym zrobiłem coś takiego jak spis mieszkańców Płazy zmarłych na cholerę. Ponieważ no tak nomen omen zbiegło się to z obecną pandemią i proszę Państwa, w wieku XIX w Płazie zmarło bardzo wiele osób z powodu epidemii cholery i te osoby w zasadzie nie mają własnego cmentarza, nie mają ani jednej tabliczki, ani jednego grobu. To są dziesiątki osób i po prostu w ten sposób, no przede wszystkim chciałem troszeczkę te osoby uhonorować i przywołać je do pamięci, tak żeby każdy mógł tutaj poszukać swego własnego przodka czy kogoś z rodziny, bo w zasadzie każdy mieszkaniec Płazy kogoś znajomego czy kogoś z rodziny podczas tej epidemii cholery stracił. No i tutaj są imiona, nazwiska i wiek tych osób i oczywiście daty ich śmierci. No i myślę, że w zasadzie byłoby na tyle, żeby nie opowiedzieć wszystkiego. Polecam publikację, zachęcam do kontaktu. Dziękuję.